Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj tak trochę teoretycznie chciałbym powiedzieć parę słów, bo tak wczoraj wieczorkiem chciałem zrobić parę płytek, przetopić ze srebra. No i tak nie miałem rękawiczek gdzieś pod ręką, trochę było gorąco, w związku z czym nie mogłem tu za dużo podziałać. Natomiast chciałbym pokazać to, co, co mi tutaj wyszło. Więc tak, jedna sztabka, bardzo ładnie, bo to o, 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 chyba tak będzie dobrze. Sreberko wymieszane, wyszło tak jak potrzeba. Robiłem stop dziewięćset trzydzieści. Natomiast i to było przelane dwa razy, to znaczy raz stopione, drugi raz jeszcze raz do foremki. O, mniej więcej takiej jednorazowej w zasadzie, to parorazowej można powiedzieć, bo to jeszcze dalej może być używane. I później drugi raz przetopiłem w ten sam sposób. Następnie e, dwa plasterki topiłem, ale tylko po razie. I teraz proszę zobaczyć, co wyszło. Jeden plasterek srebra i widać z zabarwieniem lekko różowawym. Drugi plasterek też jeden raz tylko topiony i tu już widocznie wygląda bardzo ciekawie. Na wierzchu tlenek miedzi, co świadczy o tym, że nie zostało dobrze wymieszane. Jaki efekt później będzie przy walcowaniu, no to wiadomo, prawda, że raz, że nie jest jednolite srebro, a po drugie, a po drugie źle będzie się walcować. Mogą być pęcherze w środku, mogą być jakieś wypryski, może się srebro ze względu na różną twardość może się po prostu rozrywać. Także, także tu polecam przede wszystkim mieszanie srebra. No mieszać to można sobie o takim tym takim prętem grafitowym. Oczywiście ostrożnie, bo tu jest wprawdzie grafit odporny na temperaturę, ale tutaj ta rączka już jest drzewo bukowe, więc jak za blisko płomienia, to po prostu się zapali, trzeba zdmuchnąć. No łyżka jak zwykle tutaj w tej formie. Wszystko po staremu, tak jak, tak jak to już było, widzieliście na innych filmikach. Forma, łyżka już ma chyba, nie wiem, z pięć lat. Wypalona chyba już do wyrzucenia, trzeba się za nową wziąć. Do łyżki najwygodniej kombinerki, takie zwykłe, naj, najbardziej operatywnie się yy, yy, można z tego, można tu z, tych, z tego korzystać lub do różnych przesuwań, prawda, o foremkę wstawić. Z chwilą, gdy to jest nagrzanie, no to oczywiście szczypce. No i wracając do tego, no pamiętajcie, do tych foremek tutaj wlew, wlewek, pamiętajcie, że to trzeba po prostu co najmniej dwa razy albo dwa razy przelać, dwa razy przetopić, albo po prostu dobrze mieszać tym prętem.
No i to dziękuję na razie. To wszystko. Zapraszam ponownie.